Witam was wszystkich na moim kanale i pora na kolejny filmik z serii Pokémon. Więc odsłaniamy kolejne karty Pokémon. Tym razem z takiego fajnego pudełeczka. To jest Pokémon, który jest kojarzony z kaczką. Ma też nazwę, nie zapomniałem, ale kojarzę tego Pokémona. Więc odsłaniam, otwieram i wyciągam. Takie jest opakowanie. A teraz trzeba jeszcze wyciągnąć kartę, więc zabieram się za otwieranie z tyłu. O, cieszę się z karty. Taka mała podpowiedź, takie coś zielonego. Więc na razie się cieszę przynajmniej z tych kart, które są najważniejsze. Bo jak dotąd symbolizują inne pudełeczka, w których są karty w takich opakowaniach. Więc tak wygląda Pokémon. Więc to jest bardzo Pokémon, który mi się podoba. Więc położę tutaj kolejny, który też kojarzę z bajki Pokémon. O, ten Pokémon też jest fajny, więc nawet są dwa. Tak wygląda. Tak wygląda w ogóle karta z tyłu. Więc to na razie powiedzieć, że tutaj nie ma powtórek, bo kolejna karta to jest taka. Więc z tej talii się bardzo cieszę. Więc mam nadzieję, że odkrywanie kart ze mną z Pokémonem wam się podoba. I to wszystkie karty z tej talii. Więc mam nadzieję, że się wam podobają i zapraszam do kolejnych odkrywań kart z Pokémonami, bo zostały jeszcze dwa. Piąte i szóste. Więc oglądajcie.